Jedno z najważniejszych świąt obchodzonych przez Polaków jest radosne, ale też przepełnione dumą i wdzięcznością dla przodków. dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości uczniowie naszej szkoły uczcili, organizując apel pod patronatem pani Bożeny Łosiewskiej, pani Marzeny Promińskiej i pana Jacka Łuszczyka.
Właśnie znajdujemy się przed szkolną aulą, gdzie odbywa się apel dotyczący Święta Niepodległości, które będziemy obchodzić jutro. Został on przygotowany przez pana Jacka Łuszczyka, panią, Boże, panią Bożenę Łosiewską i panią Marzenę Promińską. Zobaczmy, jak radzą sobie nasi uczniowie.
Legendą tych lat. Czy pamiętasz, jak ruszył świat do tańca? Świat, co w ramiona mi wpadł. Wylękniony bluźnierca! Dotulałem do serca, w utajnieniu kwitnące te dwie, unoszone gorąco, unisono dyszące, jak ty cała w domysłach i mgle. I tych dwoje nad dwiema, co też są, lecz ich nie ma, bo rzęsami zakryte, wnet zakryte i w dół.
Mówisz, że cię miłość mierzi, zmierz mnie sobie, wołam zmierz. Spójrz, powiadasz, to są piersi, kogóż natchnie taka pierś? A ja twierdzę, baronowo, wkrótce minie zima, a z wiosną zaczną się na nowo nasze słodkie trulala. Znowu będę twój Don Diego, znowu księżyc, znowu bzy. Jak
Może byśmy tak, najmilszy, wpadli na dzień do Tomaszowa. Może tam jeszcze zmierzchem złotym ta sama cisza trwa wrześniowa.
Blisko jest. Jest nas zaledwie pięćdziesięcioro. Przyprowadzi was pies. A jeśli przyjść nie możecie, to chociaż Oddychajcie i nie strzelajcie przypadkiem do niego, bo tylko on nas odnajdzie. Chłopi ze wsi przeczytali to pismo dziecięcych rąk. Pies z głodu zdechł, a od tego czasu kolejny minął już rok.
Pchnęła tłuszcza. Serce alkoholowe unieśli aniołowie na złotych bluszczach.
Uczniowie przedstawili poezję wielu znanych twórców, jak i wiele piosenek patriotycznych. Postanowiliśmy zapytać kilku uczniów, co sądzą o tym święcie i sposobie jego obchodzenia.
Witam Was, chłopcy. Czy wiecie, jakie mamy jutro święto?
Tak, Niepodległości.
A czy wiecie, kiedy miało miejsce?
Oczywiście, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Witam Ciebie. Czy wiesz, jakie mamy jutro święto?
Tak, mamy jutro jedenastego listopada Święto Niepodległości.
A czy wiesz, kiedy wydarzyło się to cała uroczystość? Dlaczego ją obchodzimy? Kiedy to się stało?
Stało to się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i Polska odzyskała wtedy niepodległość.
A jak obchodzone jest u was w szkole święto? Czy wiesz może?
Znaczy na pewno jest wyprowadzony sztandar naszej szkoły na uroczystość pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego. A poza tym nasze siatkarki biorą udział w turnieju z okazji Dnia Niepodległości. Poza tym jest pełno innych uroczystości, w których na pewno uczniowie będą brali udział.
A czy ty jakoś się przyczyniasz do całego tego święta?
Jestem jedną z tych siatkarek, które będą brały udział w turnieju, więc w każdym razie...
E, witam Ciebie. Czy wiesz może, jakie mamy jutro święto?
Tak, wiem. Mamy Święto Niepodległości Narodowej.
W ramach Święta Niepodległości na hali sportowej w Zespole Szkół numer jeden na Dolnym Mieście odbył się turniej siatkarski. Nasze miasto reprezentował klub U K S Libero, w którego skład wchodzi wiele uczennic z naszej szkoły. Dziewczęta walczyły do ostatniej minuty i dzięki swojej ciężkiej pracy i zacięciu zajęły pierwsze miejsce.